Dzień dobry, dzień dobry, witamy na Ruderce. Jupi! <laughs> Pogodę mamy bardzo ładną, ale trochę wieje. Z racji, że wieje, to już czapa wjechała, żeby się nie przeziębić. Trzeba dbać o siebie, szczególnie, że mamy sporo roboty, mamy co robić, więc czapa musi być. Co u nas słychać? Powiem Wam, że w ogóle jest tak, że my jakby nie na bieżąco wrzucamy filmy. Obiecałam sobie, że może jakoś nadrobię ten stracony czas, żeby było na bieżąco, ale ciągle brakuje nam niestety czasu, bo cały tydzień to jest praca, żeby oczywiście zarobić na remont. W sobotę jest remont, w niedzielę jest zgon, bo jesteśmy dość mocno zmęczeni. Więc nie ma za bardzo kiedy, no ale obiecałam sobie, że będę teraz wrzucała od tego tygodnia, co teraz będzie. Będę wrzucała po dwa filmy, żeby jakoś to nadrobić, więc może się uda. Będzie nas więcej. Nie wiem, czy się cieszycie, czy się nie cieszycie. Mam nadzieję, że łapki w górę i się cieszycie i będziecie z nami. Dobra, na jakim jesteśmy aktualnie etapie? Jesteśmy na etapie takim, że mamy tak, dach zrobiony, orynnowanie zrobione, chudziak wylany, okna wstawione oprócz jednego, bo z jednym oknem mieliśmy małą zmianę planu. Było okno 120 na 100, a stwierdziliśmy, że jednak wstawimy trochę większe okno, więc wstawiamy 120 na 180. Taka zmiana o 80 cm, ale chciałam mieć więcej światła na światła gdzie? W sypialni, więc stąd ta zmiana, ale tak poza tym, no to wszystkie okna mamy wstawione. Okna, to zrobione, to zrobione, to zrobione. Aha, podmurówki między kozłami mamy zrobione. No i teraz tak naprawdę bierzemy się za takie, wiecie, domurowania. I jak sobie to domurujemy, postawimy sobie dwie ścianki, bo mamy ściankę między pomieszczeniem gospodarczym a kuchnią i pomieszczeniem gospodarczym a łazienką, no to wtedy możemy wpuścić pana elektryka. Cieszę się bardzo, tylko że wiecie, puścimy elektryka, ale my jeszcze przyłącza prądu nie mamy. No ale był u nas ostatnio wykonawca, który wygrał jakby przetarg. No i mówi, że tak do marca robi <laughs> dokumentację jeszcze taką projektową. No i później jest szansa, że gdzieś tam kwiecień ktoś wejdzie i nam ten prąd założy. Czy tak będzie? Cholera wie. Bo wiecie, jak to jest z energetyką. Nigdy nic nie wiadomo. Niby ostateczny termin wykonania przyłącza mamy 25 lipca. Więc najpóźniej 25 lipca będziemy mieli prąd. To takim wstępem opowiedziałam Wam, co u nas. <clears throat> Biorę się za pracę, bo tak jak mówiłam, w dwójkę działamy, więc jak działa jedno, to drugie musi na przykład schodzić ciągle z rusztowania, więc pomocnik jest niezbędny. Pozdrawiam Was serdecznie, ja i Wojciech, życzymy Wam miłego dnia, dziękujemy za oglądanie, za komentarze, za polecenia. I co? I buziaki do później, pa!
Dobra, część podłogi rozwalona. Teraz się biorę za czyszczenie cegieł, a później ta połówka mi jeszcze została. A Wojciech wykuwa tutaj otwór na rurę kanalizacyjną, która idzie do górnej łazienki, czyli tu. Nie, Wojciech?
Proszę?
Wykuwasz?
Tak.
I jak ci idzie?
No idzie, tylko trzeba tak, wiesz, skos też robić taki.
No.
To trochę dłużej to trwa. Trzeba nacinać cegłę, nie?
Mhm.
No idzie.
Nie rozwala się cała?
No jak widzisz.
Jako tak. Część idzie, część nie idzie. Mógłbyś ubrać okulary, byłoby bezpieczniej. No ale dobra.
Jeszcze widzę.
Jeszcze widzisz dobrze. Za długo było czysto, więc znowu bałaganimy. Będzie znowu trochę gruzu, na szczęście niewiele. Tutaj już przygotowujemy sobie pod wymurowanie ścianek konstrukcję. O, mamy jeszcze pracę. Żeby nie było, że Wojtek nic nie robi. <laughs> Boże. I tak siedzę sobie i czyszczę. I końca <laughs> nie widać. Tutaj trochę jest już poczyszczonych. Ale to wszystko jest do wyczyszczenia. Nie lubię takiej roboty, no ale cóż. Trzeba. Trzeba to trzeba. Tutaj cegieł nie ma. Są pięknie poczyszczone tutaj.
Tutaj też, proszę bardzo. Tu i tu, tu.
Pięknie, pięknie poczyszczone. Krysia poczyściła, brawo Krysia. I teraz tutaj trzeba brać się za kolejne te raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pasów. I znowu będzie burdella bum bum. I znowu będzie czyszczenie cegieł, tylko te cegły przeniesiemy sobie tu. Mamy w jednym miejscu, więc tu je sobie przeniesiemy. Dobra, bierzemy się. No i rozwalone. Wszystko teraz trzeba to poczyścić, posprzątać, wywieźć piach i będzie gitarka.
To 5 minut przerwy na herbatę. Cegły poczyszczone. Wojtek wykuł otwór na rurę kanalizacyjną, która idzie do góry, więc pojechał wywieźć gruz na drogę, żeby od razu utwardzić nam drogę. No i co? No i dzisiejszy dzień to powiem wam, mija nam tak, można by było powiedzieć leniwie, no ale nie leniwie, ale nudno, nudno trochę, no bo to czyszczenie cegieł to nic fajnego. Czapa już, jak widzicie, wjechała, bo już kurde jest zimno. Zimno, zimno i niefajnie. O, jak mi się ręka trzęsie, ja to powinnam... O, teraz będzie łatwiej. No, co możemy wam powiedzieć? No, zbliża się zima. Przed zimą jesteśmy już jakby pozamykani. Brakuje nam tylko jeszcze jednego okna, ale to ono przyjedzie chyba w tym tygodniu. Wstawimy jedno okno. O, jedzie Wojciech. <laughs> Jedzie Wojciech na herbatę. Jedno okno jeszcze wstawimy i będziemy już tak szczelnie pozamykani, więc nie będzie nam tam wiało, nie będzie tak chłodno w środku, bo zaczynamy bardziej działać w środku. Musimy najpierw pomurować wszystkie ścianki. Jak pomurujemy wszystkie ścianki, no to wtedy wchodzi pan elektryk. Przewody będziemy puszczali po podłodze, będzie łatwiej. Zastanawiamy się, jak rozwiązać temat gniazdek na ścianach, gdzie będziemy mieli odkrytą cegłę, bo może puścimy po prostu przewodem po wierzchu takim czarnym, żeby to fajnie wyglądało. Albo postaramy się może uniknąć gniazdek na tej ścianie, chociaż powiem wam, będzie ciężko, bo na przykład w sypialni ścianę za łóżkiem będziemy mieli odkrytą cegłę, no a tam wiadomo, jest potrzebne gniazdko do lampki, gniazdko do ładowania telefonu i to z dwóch stron. I może jeszcze zrobimy sobie włącznik i wyłącznik światła głównego, żeby po prostu nie wstawać, więc chyba będziemy musieli puścić po prostu ten czarny kabel. Jeżeli macie jakieś inne pomysły albo gdzieś widzieliście, jak to ludzie inni robią, my szukamy jeszcze jakiegoś innego rozwiązania. Bo jeszcze pan elektryk mówił, że może nam tak wykuć po prostu, żebyśmy mieli nisko te kontakty, gniazdka, kontakty to macie w telefonie ponoć. Więc jeszcze nad tym myślimy, żeby były tak po prostu nisko i wtedy to jakoś ładnie zabudować. No ale jeszcze się nad tym musimy zastanowić. Obiecaliśmy sobie, że jak przyjdzie jesień, a już tak widzicie, że po drzewach, że już raczej przyszła, to weźmiemy się jeszcze troszkę za wycinkę niektórych drzew, bo mamy ich za dużo, więc jest pracy naprawdę mnóstwo. Troszkę mamy za mało czasu, bo mamy tylko i wyłącznie sobotę, no ale jakoś sobie chyba z tym tematem poradzimy. No nie mamy innego wyjścia, więc trzeba sobie poradzić, nie?
Co jeszcze u nas słychać? No ciągle mam problem z tym, żeby regularnie wrzucać filmy, bo powiem Wam, że brakuje mi po prostu czasu. I też nie wiem, czy ktoś chce <laughs> oglądać te nasze filmy. Więc trochę czasami mam tak, że się zastanawiam, czy dalej wrzucać, czy nie wrzucać. Jest parę osób, które nas trzyma przy życiu na tym YouTubie, ale no zobaczymy, zastanowimy się, jak to dalej pójdzie, bo to jest naprawdę sporo pracy. My jeszcze prowadzimy dość na bieżąco konto na Instagramie, więc tak wrzucamy trochę tu, trochę tu. Na Instagramie trzeba w pionie wrzucać, tu trzeba w poziomie i tu tak nam się, o, teściu tam coś chodzi, nadzoruje, będzie na filmie. <laughs> No, dobra, koniec pierdzielenia, biorę się za picie herbaty i dalej idę czyścić cegłę. Nic tak ludzi nie zbliża, jak wspólne, romantyczne <laughs> czyszczenie cegły. Prawda? <laughs> Wojcieszku, jest romantyko? <laughs> Ej, że? Co ty mi tutaj dorzucasz pod nogą? Bo będą straty w ludziach po tym romantycznym naszym wieczorze.
Zostawiaj, kochanie, tam, a ja już doczyścił, a ty układaj i teraz dwa godziny.
Nie, ja też ci już dalej pomagam. Tak, aha. Tak, tylko zaczęłam kamerzyć, to już mówisz, że ja mam odkładać, a tak to mi każesz czyścić. Taki jesteś, cwaniak. Cwaniura, farafa. Dobrze, pozbyliśmy się cegieł, a dokładniej to je wyczyściliśmy, więc mamy je tu, tu i tu. No i teraz się bierzemy za grabienie tych resztek. Wysypujemy je na drogę, żeby utwardzić sobie drogę dojazdową. I zobaczycie, jaka jest różnica między... O, czekajcie. Tak chyba będzie lepiej. Opa! Tu jest tak. No tego tak chyba nie widać. W każdym razie tu widać, że jest... Znaczy, widać, nie widać. Tu jest niżej. Tu jest wyżej, więc sporo musimy wybrać. No i musimy ten próg jeszcze rozwalić. Więc biorę się za grabienie naszego przedpokoju. A tam, jak widzicie, widać jeszcze wejście do dawnej piwnicy.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszym programie będziemy walić próg.
Tynki! A to w 14 lutego, ale...
Tynki nie. Dzisiaj będziemy niszczyć ten oto próg. Potrzebuję młot. Wojtek, podaj mi młot.
Młot, daj młot.
<laughs> Jeden młot to już widzę. Takim maleńkim to ja chyba nie. Takim większym trzeba chyba, Wojtuś.
No to większy duży jest tamten.
Ten czerwony, a nie mamy takiego pomiędzy?
Nie. Chyba że kupisz mi taki pomiędzy.
Taki pomiędzy. Nie, potrzebujemy inne sprzęty.
Co?
Inne sprzęty potrzebujemy, więc nie będziemy kolejnego młota kupować. Proszę, tutaj.
Jakie inne sprzęty?
No. A co, nie potrzebujemy innych sprzętów?
Potrzebujemy.
No. Daj połączę.
Może, bo coś się...
Co? Co cię? No nie, może jest zepsuty. Nie wiem, czy tym takim małym młotem to tak pójdzie. Się okaże, nie? I do zobaczenia następnym razem na Ruderce. Pa!